Dzisiaj jesteśmy w takim przykrym momencie, w takim tragicznym momencie, w którym my jako prawnicy analizujemy traktat rozbiorowy. Bo on jest. On został napisany. Traktat rozbiorowy został nie tylko napisany, ale został przegłosowany w Parlamencie Europejskim w rezolucji w listopadzie 2023 roku i został opublikowany i ogłoszony. I tak się zastanawiam czasami, w szczególności gdy słyszę doskonałe wystąpienia historyków, czy trochę tak nie było w owym XVIII wieku, że rozbiór, upadek Rzeczypospolitej, że do końca się to nie chciało mieścić w głowie, że nie do końca dowierzano, co to będzie oznaczało. No, zmiana pana, zmiana monarchy, to o czym mówił pan profesor przed chwilą, nieraz się zdarzało w historii naszych przodków. Ale to, że to będzie koniec państwowości, to mogło się bardzo wielu po prostu w głowach nie mieścić. I bardzo wielu mogło głosować na tym Sejmie rozbiorowym z taką nonszalancją, myśląc, ach, nie takie rzeczy działy się w Rzeczypospolitej. Nie takie rzeczy przetrwaliśmy. Bo dzisiaj ten traktat rozbiorowy jest. Wszystkim Państwu gorąco polecam nasz raport Instytutu OrdoIuris Po co nam suwerenność? Raport wydany na samym początku 2024 roku i do dzisiaj, muszę powiedzieć, jedyny w Europie raport opracowujący ów traktat rozbiorowy. Bo czym jest ten traktat rozbiorowy? Ten traktat rozbiorowy to jest rezolucja Parlamentu Europejskiego, która formalnie po raz pierwszy na podstawie traktatu z Lizbony wszczęła proces reformy traktatowej Unii Europejskiej i zgodnie z wypowiedziami autorów tej rezolucji ma spowodować powstanie europejskiego superpaństwa ze stolicą w Brukseli. I to nie jest mit, to nie jest teoria spiskowa, to jest dokument przegłosowany i zaakceptowany w trybie traktatu lizbońskiego wszczynający procedurę.